Siemaneczko, witam Was w pierwszym materiale w nowym roku i będzie to Q and A. Ale od razu chciałem Wam zapowiedzieć, że już w tym tygodniu zacznę również nagrywać pierwszy vlog pod nową serię, o której już wspominałem, czyli po prostu mój powrót do treningów po przerwie, e, która miała pra-, praktycznie trzy, która trwała praktycznie trzy miesiące i będzie w niej opisane wszystko, włącznie z suplementacją mocniejszą. Także zapraszam Was już na tą serię i przechodzę do pytań. Pierwsze co jeszcze, Maciejos dziewięćset jeden w poprzednim materiale zwrócił mi uwagę na to, że pominąłem jego pytania z jeszcze poprzedniego materiału i obiecałem, że do nich wrócę. Także wracam i, e, dlaczego pominąłem te pytania? Ponieważ były one w dalszej części dłuższego komentarza, który był z podziękowaniami za odpowiedzi i po prostu tego nie zauważyłem, przeoczyłem. Także odpowiadając Maćku, no, na twoje, mam, mam nadzieję, że Maćku, na twoje pytania, czy planujesz mieć dzieci? E, tak, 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 planuję. E, nawet ostatnio o tym rozmawiałem z Lilką, e, że jestem już na innym etapie mentalnym swojego życia niż kiedyś i nie ukrywam, że, e, byłoby fajnie, jakby w przeciągu najbliższych kilku lat pojawił się młody freak <laughs> albo lady freak, albo młoda Lila. <laughs> E, w każdym razie, w każdym razie, e, gdzieś o tym coraz poważniej myślę, e, ale na pewno nie tu i teraz, z tego względu, że tak jak ja, powiedzmy, mentalnie jestem na to gotowy, tak, e, wraz z Lilką uważamy, że, e, ona teraz musi się skupić na swojej karierze zawodniczej i nie chcemy tego przerywać na tym etapie, także mm, tak, ale, ale jeszcze nie teraz. I drugie pytanie, co sądzisz o kontencie Patryka dwa siedem zero trzy? Powiem tak, e, na temat Patryka nie chcę się wypowiadać. Kiedyś on poruszył mój temat i dzięki temu, że to zlałem centralnie i nie poruszyłem w ogóle jego zaczepki, to przybyło mi prawie, z tego co pamiętam, chyba dwustu obserwujących na Facebooku w ówczesnym czasie, bo po prostu jego ludzie przyszli do mnie, zaczęli mnie, y, obsmarowywać błotem i szambem, ale ja przez to, że nie odpowiedziałem, no to on tego nie pociągnął dalej i to jest tego typu osoba, także na jego temat się nie będę wypowiadał, a na temat, y, jego kontentu a, uważam, że są to w większości przypadków ludzie po prostu niedoinform-, niedoinformowani, a pan Patryk na nich żeruje, na ich niewiedzy, bo mm, mówi to, co wiele osób chciałoby usłyszeć, a nie, jakby to powiedzieć, nie to, że nie mówi prawdy, bo, bo nie mówię, że nie mówi w wielu przypadkach, ale specjalnie, założe, inaczej, założenie Patryka nie jest złe, ok? Żeby być takim w cudzysłowie szeryfem, tylko bądźmy szeryfem tam, gdzie jest to potrzebne, a nie czepiajmy się na siłę, byle żeby się czepiać. I to często są zaczepki do osób, e, które są medialne, e, na których można zrobić hałas, e, czyli jednocześnie zwiększyć fame i, i to tyle. Więc ja osobiście uważam, że osoby, które go śledzą, nie są w żaden sposób e, złe, że tak powiem, ale po prostu mają małą wiedzę na te, te, w, odnośnie tych tematów, a e, słysząc od Patryka to, co chcą usłyszeć, no to dlatego go śledzą. Takie jest moje odczucie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Patryka, e, także czy bardziej o jego content, więc absolutnie nikomu nie uwłaczam i nie mam zamiaru tutaj po, kim, po, po, kim, po kimkolwiek cisnąć. Mm, uważam po prostu, że to jest wiara niedoinformowana. I tyle. E, I teraz pewno się wyleje jakiś szambo w moją stronę, ale niech się leje. Przynajmniej znowu będzie tak jak kiedyś, że zwiększy to jakieś zasięgi i content i tyle. Także pozdrawiam serdecznie, całuski dla wszystkich widzów Patryka dwa siedem zero trzy i również dla niego. Wszystkiego dobrego w nowym roku. A teraz już przechodząc do pytań z kolejnego, tego poprzedniego już odcinka. Fajnie się to ogląda. Tutaj Mariusz Gruszka. Fajnie się to ogląda. Jaki ryż polecisz do gotowania na sypko? Nie ma to żadnego znaczenia, jaki ryż, taki jaki lubisz. Absolutnie nie ma to żadnego znaczenia w moim odczuciu. Jak na sypko nie polecam tylko ryżu do sushi, bo ma on tendencję do tego, żeby się kleić. Tak samo ryż do risotto. A ja osobiście używam jaśminowego na dzień dzisiejszy, ale kiedyś używałem bardzo długo basmati i też był spoko na dzień dzisiejszy, znaczy w ogóle nie wiem teraz ryżu, ale jeżeli bym jadł i wrócił, to raczej jaśminowy, ale z basmati na zmianę nie ma to większego znaczenia. Młody osiem dwa dwa jeden. Bardzo fajne materiały, doceniam bardzo Twoją szczerość i bezpośredniość, bez sztuczności i niepotrzebnej cenzury. Mówisz jak jest naprawdę, bez owijania tematów i ściemniania. Oby więcej. No dziękuję. Ja wiem, że to się gdzieś tam nie, nie będzie przyjmowało pod kątem dużych zasięgów, ale też nie po to to robię i nie ukrywam, że moim celem nie jest tutaj robienie z siebie teraz wielkiego influencera, tylko po prostu pokazywanie tego, jak jest z mojej perspektywy oczywiście, bo każdy może mieć własną perspektywę i każdy może mieć swoje subiektywne zdanie na temat tego, co ja robię, co robią inni, inne osoby gdzieś tam w social mediach czy w mediach i każdy niech wybiera po prostu to, co jemu pasuje. Ja mam nadzieję, że chociaż jednej osobie tym, co robię, pomogę, a jak komuś pomogę, to jest to dla mnie więcej warte niż tysiące lajków, a te lajki, jeżeli się nimi w ogóle przejmuję, czy zasięgi, to tylko po to, aby dotrzeć do większej ilości osób, w którym, z których można wyłonić kogoś, komu można pomóc, a nie pod kątem fejmu dla fejmu.
A lecimy dalej. O B dwadzieścia dziewięć. O, tutaj konkretnie same pytania. Kiedy wszedłeś na bombę, jakie były tego powody? Pierwsza moja bomba to był, nie chcę skłamać rocznikowo, ale, znaczy, który to był rok, ale mm, to był okres jeszcze, kiedy działaliśmy, powiedzmy, z W K, ale jak chodziłem w koszulce Natural Bodybuilder, którą od nich dostałem, to jeszcze nie byłem na, na niczym, <laughs> tak? Także ja miałem chyba dwadzieścia cztery lata, z tego co kojarzę, kiedy, kiedy pierwszy raz wszedłem na środki i pamiętam, że jak Ernest Matysek miał swoje pierwsze, pierwsze, znaczy to nie były pierwsze jego zawody, ale kiedy się spotkaliśmy chyba w Katowicach, to to był mój pierwszy cykl i był to sam testosteron i metanabol. Metanabol przez pierwsze cztery tygodnie, a potem, znaczy i testosteron też, a później już sam testosteron i na tym pierwszym cyklu, który był robiony na prolongatum Jelfy, aptecznym wtedy, na jednej ampułce, tam z tego co pamiętam chyba jest stówka. To stówka była tygodniowo, hmm, chyba tak, tak, no na, na pewno jedna ampa, teraz nie pamiętam jakie tam była, jakie tam było stężenie wtedy, ale na tej jednej ampie tygodniowo w przeciągu dwunastu tygodni zrobiłem wtedy, pamiętam, prawie czternaście kilogramów. Hmm, oczywiście nie były one jakościowe, bo było tam bardzo duża retencja wody w tym, ale, ale tak to, tak to wyglądało. Jakie były tego powody? Powody były bardzo proste. Ja przez kilka lat wcześniej już yy, naprawdę wierzyłem w to, że można wyglądać jak Rich Piana, tylko po prostu trzeba więcej czasu i trzeba ciężej zapierdalać. Naprawdę w to wierzyłem, uwierzcie mi. Yy, ale po prostu widziałem po tym, po sobie, tak, że mm, robię redukcję, robię masę, robię redukcję, robię masę i tak dalej, a ta sylwetka, yy, już nawet nie chodzi o to, że ona się nie zmieniała znacząco, ale te kilogramy jakoś nie wzrastały w sensowny sposób i mm, po prostu nie mówię, że osiągnąłem wtedy swój limit genetyczny, bo na pewno jeszcze coś tam można było zrobić, ale przy moim braku predyspozycji plus jeszcze do tego mój wzrost, no to to, to powodowało, że ten efekt był mizerny, że tak powiem. A już miałem wyrobione nawyki zarówno i treningowe, jak i żywieniowe. Co prawda te treningowe, przepraszam, jeszcze nie były na tym etapie, na którym są teraz, ale no już miałem te kilka ładnych lat za sobą treningu i stwierdziłem wtedy z moim ówczesnym trenerem, a w zasadzie to ja się go o to zapytałem, co on o tym sądzi. No i powiedział, że okej, ale minimalnie. No więc tak to, tak, w sensie minimalne środki, a nie od razu jakieś nie wiadomo co. No i tak to, tak to się zaczęło. E, jaki był pierwszy cykl, to w sumie już powiedziałem. Czy cykl na samym testosteronie ma sens? E, jak najbardziej ma i uważam, że na pierwszy w sumie nie potrzebujesz nic innego. O, także jak najbardziej ma, ma to sens. Dlaczego insulina ciała przed treningiem? A, no, dlatego, że Dzięki insulinie, którą podasz przed treningiem wraz z cukrami, które są podane przed treningiem i później jeszcze w trakcie treningu podajesz te cukry wraz z aminokwasami i całą tą resztą rzeczy, masz większą pompę, masz więcej siły, masz większą, magazyn, większą ilość glikogenu zmagazynowaną w mięśniu, więc możesz intensywniej trenować. Często to widać w treningach u Milosa Sarcewa, u jego zawodników, którzy trenują w różnych dropsetach porąbanych, czasami ludzie, którzy śledzą te jego poczynania, czy kiedyś śledzili, bo teraz już tak tego nie wstawia, to możecie zauważyć, że naprawdę te ilości powtórzeń czy łączonych serii roboczych są naprawdę dość duże. Więc to po prostu wspomaga taki rodzaj treningu, plus dodatkowo szybsza regeneracja, szybsze dostarczanie składników odżywczych do mięśni już podczas treningu, także tak to wygląda. W sumie powiem Wam szczerze, że trochę mnie zastanawia to pytanie, że dlaczego insulina leciała przed treningiem, bo ja bardzo rzadko widzę, żeby nie leciała przed treningiem, jeżeli leci. Także ta porcja przed i po treningu, to już częściej się spotykałem w rozpiskach różnych osób z tym, że leciała przed, a nie leciała po, albo właśnie przed i po w mniejszych dawkach, tak jak u mnie. Ale rzadko się spotykam, że była tylko po. Także tak, nie mówię, że tak nie robią ludzie, ale, ale zastanowiło mnie to trochę to pytanie, że to Ciebie zastanawia, nie? Dlaczego cukier mierzyłeś tylko rano, a nie przed, po podaniu insuliny? Wiesz co? Dobre pytanie. Może dlatego, że uważam, że e, zbyt mocne mm, skupianie się na wszystkich szczegółach nie jest do końca sensowne. E, z tego względu, że nigdy nie stworzymy idealnych warunków do treningu, idealnych warunków, nie, inaczej, nie żyjemy w hermetycznym środowisku, na tyle hermetycznym środowisku, abyśmy na wszystko mieli wpływ, tak? Także jeżeli miałem rozpiskę, że pół godziny przed treningiem po prostu przyjąć insulinę i później po treningu do posiłku dziesięć minut przed posiłkiem potreningowym, to po prostu tak robiłem i tego jakoś specjalnie nie analizowałem. A cukier przy rano nie, też nie mierzyłem zawsze, tylko mierzyłem sam dla siebie i to był też dla mnie wyznacznik, bo ilość insuliny była wyliczona przez Jamie'ego pod kątem ilości węgli, jaką przyjmuję, więc tam nie miało prawa się nic wydarzyć negatywnego. I w sumie, w sumie tyle, nie? O, dalej. Damian Aste. Łapka w górę i czekam na kolejny materiał. Dziękuję bardzo. Kamil Cieplak. W obecnym kontencie montaż nie jest... Aha, dobra, tutaj mm, masz dłuższy opis, ale widzę, że później są dwa pytania, to przejdę od razu pozwolić do tych pytań. Zapewne testowałeś dużo odżywek białkowych przy wyborze białka smak I był dla Ciebie ważny, czy po prostu obojętne, które wpadło w rękę, byle makro się zgadzało? Jaki the best of? Wiesz co, powiem szczerze, że właśnie ta druga opcja. Także ja na dzień dzisiejszy mam jeszcze, bo już nie współpracuję z firmą Fitness Authority, ale mam dość spore jeszcze zapasy białka od nich. Podejrzewam, że przy moim obecnym stosowaniu, biorąc pod uwagę jeszcze, że Lilka z niego korzysta teraz też, to myślę, że starczy na minimum pół roku. E, także ja na razie białka nie będę kupował e, i po prostu jak leci. E, waniliowe, truskawkowe, czekoladowe, ciasteczko, Snickers, e, czekolada, biała czekolada, malina bodajże tam też jest, z tego co pamiętam. E, I nie ma to dla mnie większego znaczenia. Oczywiście są smaki, które do niektórych rzeczy mi gorzej pasują, typu na przykład białko truskawkowe do kawy nie za bardzo, ale ciasteczkowe lub waniliowe jest rewelacyjne zamiast mleka w moim odczuciu. Oczywiście, jeżeli bierzecie kawę do na przykład śniadania, czy tam do któregoś posiłku, no to bardzo, bardzo polecam spróbować, jeżeli jeszcze, jeżeli, jeżeli jeszcze nie próbowaliście. Ale generalnie the best of. Powiem Wam szczerze, że dla mnie ważniejsza jest jakość produktu, a nie jego smak. Także the best of dla mnie zawsze, będę to powtarzał, z polskich marek Olimp, Fitness Authority, Trek, Formotiva, nie wiem, czy jeszcze w ogóle istnieje, ale też, też topka. Bo po prostu ty, w tych branżach, w tych markach wiem, że jest jakość w środku zachowana. O innych się nie wypowiadam, nie dlatego, że, że nie chcę powiedzieć, że są gównem, bo to nie o to chodzi, ale po prostu ja się trzymałem zawsze tych marek. Jeżeli chodzi o zagraniczne, to four plus był bardzo zawsze dobry. E, jeszcze oczywiście Optimum Nutrition, ale uważam, że w polskich warunkach absolutnie nie ma sensu go kupować z uwagi na cenę. E, Damata jest tak samo, nie są po prostu moim zdaniem warte tej ceny. E, I bardzo ciekawy jest ten białka, z którym teraz firmy E S N, z którą teraz pracuje Krystian Wolski. I powiem Wam szczerze, że gdybym na dzień dzisiejszy nie miał mm, tego białka, które mam, to na pewno przy tych różnych rabatach, które oni robią, spróbowałbym tego z E S N-u, bo to też na pewno jest białko jakościowe, jeżeli chodzi o kwestię surowca, na pewno nie będzie, nie ma tam nic złego i jest na pewno topka, a smakowo no to nie wiem, bo nie próbowałem, nie? Także, także tak to, tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o to, o to pytanie. Kolejne pytanie. Masz już trochę doświadczenia, mam więc do Ciebie pytanie. Mam, masz klienta, waży sporo, dajmy na to sto osiemdziesiąt kilogramów, niećwiczący, nerd, chce wrócić do normalności. Od jakiej ilości kalorii makro zacząłbyś u niego odchudzanie? Uważasz, że taka osoba przy pełnym zaangażowaniu jest w stanie schudnąć bez operacji bariatrycznej? Eee, żebym się rozpisał, no do zobaczenia w nowym roku. <laughs> Eee, wiesz co, ja zawsze robię, niezależnie od tego, czy to jest osoba sto osiemdziesiąt kilogramów, czy jest to osoba siedemdziesiąt kilogramów, czy sto, czy sto dwadzieścia, czy dziewięćdziesiąt. Także jest to informacja też do osób, które się zastanawiają nad współpracą ze mną. Eee, jeżeli chcecie, żeby było szybciej, to od razu możecie to zrobić, zanim do mnie napiszecie.
Ja robię zawsze tak, mówię każdej osobie, zanim zaczniemy współpracę, dwa dni, nawet jak masz możliwość, to trzy dni, zapisuj wszystko, co jesz i to jest też dla Was, dla wszystkich osób, które chcą sobie to wyliczyć. Zapis, zapisuj wszystko, co jesz, ale nie zmieniaj nic względem tego, co robisz normalnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy jesteśmy w stanie ustalić średni mniej więcej na, na przestrzeni dwóch, trzech dni pułap Twojej kaloryki na dzień dzisiejszy. I dopiero na podstawie tej kaloryki ja wyliczam mm, zapotrzebowanie na podstawie białka, e, tłuszczy, to wiadomo, e, jaki to mniej więcej jest poziom, czyli około grama do półtora tłuszczu, e, około dwóch gramów białka na kilogram masy ciała, a reszta idzie w węglowodany. I staram się, oczywiście chyba że jest to jakaś naprawdę duża ilość, to wtedy też więcej tłuszczu. E, I staram się tak to ogarnąć, aby w początkowej fazie ta kaloryka była bardzo zbliżona, jak nie taka sama, względem tego, co jedliście. Dlaczego? Dlatego, że nie lubię ścinać tych kalorii na początku, bo często samo zmia- sama zmiana produktów, które spożywacie, zwłaszcza jak jeżeli, jeżeli wasza dieta y, składa się głównie z jedzenia przetworzonego, y, naładowanego sodem i różnymi spulchniaczami, innymi syfami, no to często sama zmiana produktów powoduje, że wy gubicie parę pierwszych kilogramów. Oczywiście w większości jest to woda, treści jelitowe i tak dalej, ale dopiero później, kiedy ta waga się nam ustabilizuje na tym nowym jedzeniu, powolutku zaczynam ścinać i jest to związane z tym, że dzięki temu mamy dużo większy wachlarz um, działań na, w dłuższej perspektywie, bo po prostu nie ścinam Wam przykładowo, jak jecie cztery tysiące kalorii, nie ścinam ich od razu do dwóch tysięcy czy do tysiąca osiemset, tylko skoro macie cztery, to trzy tysiące osiemset już powinno wystarczyć, żeby ta waga zaczęła Wam spadać i na koniec okresu redukcyjnego może się okazać, że jesteście w stanie go zakończyć na przykład na dwa i pół, dwa, dwa, dwa i pół tysiąca, dwa tysiące osiemset czasami nawet e, kalorii, mm, a w innym przypadku musielibyście zejść do horrendalnych ilości typu tysiąc dwieście, tysiąc trzysta i pizgać nie wiadomo jakiej ilości cardio. Więc wiadomo, że dużo łatwiej jest to zrobić na tej wersji z wyższą kaloryką i po prostu, bo też będziecie głodni, też będziecie zmęczeni, to tak nie działa, ale no na pewno będziecie mieli mimo wszystko więcej energii i e, lepiej ta redukcja będzie przechodziła i przede wszystkim będzie dla Was zdrowsza względem, względem takiego działania z radykalnym ścięciem kalorii. Ja wiem, że wiele osób robi to ścięcie, wielu trenerów, żeby był szybki efekt, ale mi nie zależy na tym, żebyście wy w przeciągu miesiąca czy dwóch schudli jak najwięcej, tylko żeby ten efekt był długotrwały i długoterminowy i żeby zmienić wasze nawyki żywieniowe, a nie zrobić wam dietę jak u dietetyka, gdzie po dwunastu tygodniach schudniecie dwanaście kilo, a potem przywalicie piętnaście do góry. E, także tak to u mnie wygląda, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam oczywiście, oczywiście do współpracy. E, więc myślę, że to jest odpowiedź na Twoje pytanie. I jeszcze, czy uważasz, że taka osoba przy pełnym zaangażowaniu jest w stanie schudnąć bez operacji bar- bez operacji bariatrycznej. Mm, wiesz co, ciężko będzie na pewno, e, aczkolwiek znam przykłady osób, które, wiesz, też nie wiem, nie jest to podane, jaki, ma, jaki jest wzrost tej osoby, nie? E, więc jeżeli chodzi o ciebie, bo może tak być, że to chodzi o ciebie i po prostu piszesz w takiej trzeciej osobie, no to jeżeli masz taki problem, to się możesz do mnie oczywiście zgłosić. Ja już to będę powtarzał jak mantrę teraz, w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ja nie pracuję i nie chcę pracować z osobami szykującymi się pod starty. Ja chcę pracować właśnie z takimi osobami, które mają tego typu problemy, e, dlatego że dużo większym dla mnie osobiście, bez urazy dla nikogo, jest osiągnięciem to, że ktoś ważył sto osiemdziesiąt kilo, a po dwóch latach działania waży na przykład sto kilo, czy nawet poniżej tych stu kilo, osiemdziesiąt kilo, odzyskał życie, zdrowie, rodzinę, e, chęci do życia, wyszedł z depresji, e, tak naprawdę był na skraju, jak w filmie Wieloryb śmierci, e, a po prostu w jakiś tam sposób w cudzysłowie uratowałem życie tej osobie i w moim odczuciu jest to dużo większa robota i dużo ważniejsza niż to, czy ktoś ma kolejny medal na półce. Nikomu oczywiście nie uwłaczając, żeby była jasność. I uważam, że jest wystarczająco dużo trenerów zawodników na rynku i często osoby, tak jak tutaj kolega opisał, z dużą na przykład nadwagą, zgłaszają się do trenera zawodników, który tak naprawdę nie do końca ma czas na tą osobę, albo metody, których używa, są skierowane bardziej do zawodników i wam jest ciężko na tych metodach wytrzymać. I się poddajecie i uważacie, że nie, nie dacie rady, a możecie dać radę. Także, także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a ma tego typu problemy również, a może nawet przede wszystkim. I tutaj patrzymy, czy coś jeszcze mamy. Nie, jest tylko właśnie ten Maciejos, z tym, że zignorowałem jego dwa pytania, ale to odpowiedziałem już na samym początku, także mam nadzieję, że materiał w miarę Wam się podobał. Kończę, żeby znowu nie przedłużać. Mam nadzieję, że tym razem jest konkretniej. I co? I tak jak powiedziałem, ja zaczynam nagrywać vloga w najbliższym czasie, tak żeby w przyszłym tygodniu już on się na pewno pojawił. Jakiego dnia on jeszcze będzie, to nie wiem, ale muszę to przekminić tak, żeby zawsze się pojawiał tego samego dnia, bo chciałbym wrócić do jakiejś systematyczności. Teraz przez tego Sylwestra i Święta ten materiał też się pojawił trochę później, ale też chciałbym to usystematyzować, żeby na przykład jeden materiał był w poniedziałek, drugi materiał był powiedzmy w piątek. Teraz mi się włącza wrumba w chacie, więc zaraz usłyszycie hałas i może nawet drgnąć. O właśnie, przesuwa nam się, przesuwa nam się kamera, słuchajcie, to nie było zaplanowane, bo stacja rumby jest w miejscu, gdzie postawiłem statyw, także rumba y, powiedziała, że koniec materiału, także kończymy, dziękuję Wam za dzisiaj. Piszcie kolejne pytania, ja będę na nie odpowiadał i widzimy się w kolejnym materiale na kanale PolishFitnessFreak. Takiego zakończenia naprawdę się nie spodziewałem. Hejo!